Tyle lat, jak się poszło z Lwowa, w tej nazad obeszło się świat. Ale Lwów człowiek w sercu zachował, ale zawsze wspomina go rad. Choć u nas w Lwowie wieży Eiffla nie było, ale fajno się żyło, no nie? Choć u nas we Lwowie telewizji nie znali, ale klawo śpiewali, no nie? Człowiek w dzień miał swą pracę, w nocy hulał na spacer i z księżycem bałakał, no nie? W całym świecie nie znajdziesz takich nocy i dni, jakie były we Lwowie, no nie? Czasem handra napadnie cię taka, chciałbyś wyć, a tu wprost ani rusz. Człowiek chętnie by zalał robaka, a tu dają szampana i już. A u nas we Lwowie wina z gazem nie było, Baczewskiego się piło, no nie? A u nas we Lwowie tych ostrygów nie znali, tylko precli wcinali, no nie? Człowiek szedł do Atlasa, wypił, zjadł, pierwsza klasa, karmenadel z kosteczką, no nie? U kozioła poprawił, w Delaware się zabawił, tak po lwowsku, serdecznie, no nie? Czasem szturchniesz niechcący Francuza, zaraz z niego wyłazi bon ton. Zamiast skląć cię i nabić ci guza, on ci jeszcze powiada, o pardon. A u nas we Lwowie aligantów nie było, po beciarsku się żyło, no nie? A u nas we Lwowie tych fasonów nie znali, tylko w oczy gadali, no nie? Nagła krew z jasnym szlakiem wciąż chodziła deptakiem, tak jak nigdzie na świecie, no nie? I ten bałak serdeczny wciąż po nocy się śni. I ten Lwów, szkoda Lwowa, no nie?